Siemano, z tej strony Nice i dzisiaj zagramy sobie w Terra-roguelike. Stworzymy sobie nową postać. Jest to tryb do Terrarii jako mod i możemy coś wylosować ciekawego. O, na przykład. Ale niech to będzie mężczyzna z długimi włosami. Stwórzmy świat. Okej. Tak szczerze to nawet nie mam pojęcia, o co chodzi w tym trybie. Dostałem Adaptive Gun, 100 Range Damage i Adaptive Blade. Okej. O kurde, ten do mnie strzela. I tam też ktoś strzela. Au. O nie, ja przecież zginę. Au. <laughs> I za każdym razem jest nowa mapa? That's crazy. That's crazy actually. Ja przecież nie dam rady. I mam tylko 100 HP. No dobra, może melee będzie lepiej. O nie. Na pewno nie z działkami. That's crazy. That's actually crazy. I za każdym razem jest nowa mapa. Dobra, ja przecież nie wyjdę z pierwszego poziomu. Aktualnie moja pozycja jest chyba bardzo dobra do zadawania damage'a. Ile oni mają w ogóle HP? Pocket Spotter. What the fuck is Pocket Spotter? Increased critical strike chance. Extra copies of this item also grants increased critical strike. O, coś spada na mnie, coś spada na mnie. Au, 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 au. Strach na wróble mnie atakuje. Halo, pomocy. To nie fair. Upon taking damage, manifest up to 3 fists over enemies within 12 tiles. First deals 25, 215 base damage. Okej, czyli dostałem jakiś dodatkowy atak. Ale na razie ta gra jest cięższa niż zwykła Terraria. Przecież to jest jakaś... Au, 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 au. Dobra, Ło, te pięści go zabiły, ale aktualnie umieram znowu.
Dobra, te pięści akurat są dobre dla mojego gameplayu, bo ja często biorę damage. Enemies drop their soul as a healing orb on kill. Okej, czyli mogę się uleczyć. Na razie mi dropią bardzo dobre itemy pod mój styl gameplayu, czyli ginę bardzo często. Au, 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 au. Dobra. Jestem uleczony na razie. Ten strach na wróble. Okej. Dobra, mamy jakąś tarczę. Barrier floor becomes 8% of max barrier. Ja nie wiem nawet, o co chodzi z tą barierą. Mam 8 na 10 bariery. Au. To był potężny damage. A tu jest jeszcze. Dobra, dałem radę. Nie wiem, co tu się w ogóle wydarzyło. Ale te pięści są zajebiste akurat. Oj, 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 nie zauważyłem go. Dobra, jestem uleczony. Co to za item? Memory Foam. 3 HP na sekundę przez unikanie damage'u przez 7 sekund. Nie wiem, czy to taki dobry item, bo akurat biorę damage bardzo często. Oj, oj, strach na wróble. Oj, plecy. Oj, z dwóch stron jestem otoczony. Dobra, git. Cluster Bomb Satchel. O kurde. Jak zabiję jakiegoś potworka, to będzie bomba, która wysadza, więc to akurat dobry item. Nie gadaj, że jakiś boss. Ja pierniczę. Mogę go tak na daleko wziąć? On będzie respić jakieś itemki. Oj! Oj, chyba wiem już, do czego służy ta bariera. Czy mogę przez to przejść? Nie mogę przez to przejść. Dostałem odpowiedź bardzo, bardzo szybko dostałem odpowiedź. Kurde. Ciężki jest ten tryb, tak szczerze. Nie spodziewałem się, że będzie aż tak ciężki. Mogę wyłączyć czat na razie, bo i tak nikt nic nie pisze. Quick restart. Myślę, że sobie zagram jeszcze raz na spokojnie. Już mniej więcej ogarniam, o co chodzi, więc to też inaczej będzie wyglądać. I znowu ta sama mapa. Jestem teraz bez itemów, więc trochę ciężej. Te pięści naprawdę były bardzo przydatne.
Au, au, o, oj, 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 tak się nie bawimy. Au. O nie, nie gadaj, że kolejne. Dobra, ale to na szczęście tylko ten. Z tym jestem w stanie sobie poradzić. Co to robi? Przeciwnicy biorą plus 20 bonus damage'a. Okej. Czyli po prostu więcej damage'a będę miał. Ale to bardziej na melee mam wrażenie. Chociaż faktycznie biję go po 120. Ale oni też mnie mogą bić. Kurde. Au. Dobra, co dostałem? Kiedy powyżej 90% życia. Okej, to też jest nie najgorszy item. I mean, po prostu muszę nie brać tak dużo damage'a. Ale w tym momencie mi to nie wychodzi. Tak, nie wychodzi mi zdecydowanie. Au. Nie było to mądre zagranie, to muszę przyznać. I prawie umarłem już z miejsca, z buta, już prawie umieram. Wow, to było naprawdę bliskie śmierci. Dobra, tego trzeba zabić. Czy tam ktoś u góry jeszcze jest? Nie, tu mi chyba tylko został ten strach na wróg. Ja zapominam, że mam double jumpa standardowo. Mam by default tego double jumpa. On chyba nie jest w stanie tu wskoczyć, więc być może będę go w stanie tak trochę scheezować. Okej, daj mi ten item. Coolant barrier. 10 attack speed. Okej, faktycznie widać różnicę dużą. Jak masz dodać jakikolwiek damage, to bariera ci zżera zamiast HP. Aha, okej. Aż se chyba sam zagram, bo fajnie mod wygląda. No, sam się nie spodziewałem, że będzie tak fajnie dopracowany. Szczególnie, że za każdym razem jest inna mapa, więc można dłużej pograć coś takiego. Dobra, na chillu, na chillu. Oj, strach na wróble. Drugi.
Au. No i to było fatalne. Ja nie wiem, czy nie będę musiał czasem zmniejszyć poziomu trudności, bo naprawdę. O, jest jakaś inna mapa. Na tej jeszcze nie grałem. Grałem, ale umarłem bardzo szybko, bo nie wiedziałem, co z czym się je. O nie, są te. One są tragiczne. Dobra. Dobra, chyba można to szchizować trochę. Bo widzę, że to nie dochodzi. Au. No dobra, to szybki resecik. Chyba będzie kompilacja na shorta, jak często umierałem w tym trybie. Mogę sobie trochę przybliżyć. Clingy, clingy, grenade. 5% szans, że jak uderzę przeciwnika, to przyczepi się do niego granat. Okej. 5% szans to jest bardzo mało akurat. Nie wiem, czy to będzie miało jakieś duże, duże znaczenie w mojej rozgrywce. O! I właśnie się przyczepił do kogoś granat. No dobra, może jednak nie jest na to aż taka mała szansa. Tutaj troszeczkę trzeba zcheezować. Kolejny? Nie, dobra, myślałem, że to samo. 8% większy movement speed. Chociaż ten movement speed mi za wiele nie daje, bo wolałbym tak szczerze więcej damage'a albo szybkość mojego ataku zwiększyć. Au. Najlepiej to bym chciał zwiększyć w ogóle moje HP, bo zdecydowanie za szybko umieram. Chciałbym zauważyć, że to już jest mój, nie wiem, które podejście. 12% zwiększony skok, szybkość skoku. Nawet nie wiedziałem, że w Terrarii jest taka statystyka. I teraz będę popierdzielać po prostu po nich, ale co mi to da, skoro ja i tak zginę za chwilę. Oj, oj. Au. Oj. To jest to, że z dwóch stron. Dobra. Dobra. Na razie wszystko idzie jak po maśle. Zabierz życie z jednego przeciwnika. Okej. Lifesteal. Nie taki najgorszy ten przedmiot. Oj.
Okej, duża szansa na te... Ale tylko 2 HP mnie leczy, więc... Ale w sumie spoko, bo mam jakieś leczenie przynajmniej. Au. Dobra. Strach na wróble. Aha, bo to jest w range'u ogólnie. Czyli muszę być bardzo blisko, żeby to w ogóle miało jakiekolwiek znaczenie. Jakiś grzyb. Naprawdę? Leczące grzyby za bieganie? Ja pierniczę. Dobra. Dobra, ten przedmiot akurat jest znakomity do mojej rozgrywki, bo mogę się szybko uleczyć. Szczególnie, że mam zwiększony movement speed, to w ten sposób mogę szybko się bardzo przebiec. Dobra, co dostaliśmy? Battle of Villager. O, plus 15 życia. No i o to właśnie prosiłem. No i dobra. Dobra. Jak widzicie, rozgrywka jest bardzo monotonna, więc pozwólcie, że skipnę wam do momentu, w którym faktycznie coś się dzieje. I tutaj jest ten boss, który mi się nie podoba. To już drugie podejście do tego bossa będzie. Całą walkę już widzieliście wcześniej, dlatego pozwólcie, że wam to na szybko przyspieszę, a wy w tym czasie możecie zostawić łapkę w górę albo subskrypcję. No, zapraszam do dalszego oglądania. Do dupy ta gra, naprawdę. Ja muszę zmienić difficulty. To przecież jest jakaś żenada. Dobra. Ze slime'ami sobie chyba poradzę, nie? Żartowałem, nie poradzę sobie. Czemu tu jest taki duży pokój na pierwszy raz? Jakby to nie miało być mniejsze difficulty. Co jest grane w ogóle? Jeszcze mi szkielety, kurde, spadają na łeb. Po co? Czemu to strzela? Nie strzelaj do mnie. Dobra. Został mi chyba balista i slimy dwa widzę. Git. A, jeszcze jeden barista, no dobra. Ja tam nie wejdę w ten sposób. A, tutaj jest dopiero lina. No dobra, to będzie trzeba to scheezować jakoś. Dokładnie.
Na słuch. Daj mi jakiś bardzo dobry przedmiot. Nie wyobrażam sobie. Main attack size. Wow. Gówniany ten przedmiot. Prosiłem o dobry, a nie o gówniany. Okej, tu jest mały pokój. I są dwie baristy. I to mi się bardzo nie... Cztery baristy. Au. Dobra. Ciężkie, ciężkie. Okej. Dropię HP. Dla mnie. O nie, boss jakiś. Znowu. Nie podoba mi się to. Au. Dobra. Au. O nie. Mogę to szchizować? Nie mogę, bo on we mnie rzuca jakimiś toporami. Co jest w ogóle? Przestań we mnie rzucać toporami. Nie no, nie spawnuj kolejnych. Oj! Ale to był dobry atak. To był znakomity atak. Przestań we mnie rzucać toporami. Dobra, muszę trochę się regenerować. To jest! Nie spodziewałem się, że na mnie zaczną spadać jakieś rzeczy. Muszę tych na pewno zabić. Nie wiedziałem, że możecie tu wskoczyć. Dobra, może po prostu zmienię otoczenie. Dobra. Pełne skupienie, pełne skupienie. Pełne skupienie, pełne skupienie. Teraz z drugiej strony. Au. Ale git, git. Mam leczenie. Dobra, mogę stanąć daleko. Dzięki temu mnie nie trafi tym toporem. Dobra. Ostatnia prosta, ostatnia prosta.
Au. <gasps> Pokonałem go, o mój Boże. Dobra, daj mi ten item. To dostałem za niego. 5 bariery tylko, dobra. Nie było najgorzej. To była bardzo intensywna walka, jakby... Come on.